Ale tu poszło drzew pod topór. W mieście to jak jedno, dwa drzewa wytną, to wielkie larum, a tutaj nie słyszałem, żeby ktoś się przywiązywał drzewami do drzew. To tak jakby wkopane. Chyba. No na pewno, bo to przy odwrotnie stoi. Nie wiem w jakim celu. Ale pięknie jest. Cisza przed burzą. Samochody tu będą śmigały po trasie kaszubskiej. <clears throat> Ale tam daleko wycięte. Nikt tu nie przywiązywał się do drzew, nie bronił. No taka potrzeba dla nas, ludzi. Fajnie to wygląda. <laughs> Fajnie. O, ale tam daleko. O Jezu, ale poszła wycinka. Niesamowite wrażenie na razie. Poszło drzew. Naprawdę. No gdzieś tą drogę trzeba prowadzić. Dobra, tylko takiego raportu, bo takich filmów to jest pełno w internetach. Także tu ja Ameryki nie odkrywam, tak dla siebie na pamiątkę. Niesamowite wrażenie. Wiosna, panie sierżancie. O, naprawdę, to taki węzeł z strzeblinu ma być. Tam ma iść. No niesamowite wrażenie. Ładnie tutaj sobie krążą. Właśnie tutaj, gdzie przecinka jest. Tam jest przecinka. Znaczy przecinka. Rzeź. A tutaj, a tutaj pełno tych gałęzi. To tak w skrócie, jak to wygląda, kulisy naszej działalności, proszę. Tak to trzeba czasami. Tak to wygląda. <laughs> Zanim piękna smuga drogi powstanie. To jest bardzo wysokie tych gałęzi. Składowisko. A to chyba droga zjazdowa tu będzie. To będzie przecięte. A gdzie te? Zaraz jeszcze raz.